Aby utworzyć wizytówkę, użyj selektora papieru i jako rozmiar papieru wybierz pozycję wizytówka. Aby uzyskać tło w jednolitym kolorze, po prostu kliknij dwukrotnie obramowanie strony, otwierając w ten sposób okno dialogowe opcji. Wybierz pozycję strona, potem tło, następnie jednolite i wybierz kolor. Tło w kolorze jednolitym nie przemieszcza się. W tym projekcie zastosujemy inne podejście, więc cofnę operację, naciskając klawisze kontrol Z. Teraz wybiorę narzędzie prostokąt, kliknę nim w lewym górnym rogu i przeciągnę do prawego dolnego, aby pokazać sposób zmiany rozmiaru. Nie wyrównam prostokąta, lecz wprowadzę rozmiar. Kiedy anuluję zaznaczenie, widoczne są wymiary strony osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć na pięćdziesiąt przecinek osiem. Teraz zaznaczam prostokąt, upewniając się, że blokada jest wyłączona. W przeciwnym razie zaszłoby skalowanie do pierwszego wpisanego wymiaru. Wpisuję osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć, naciskam klawisz Tab, wpisuję pięćdziesiąt przecinek osiem i naciskam Enter. Aby wyśrodkować obiekt na stronie, wystarczy nacisnąć klawisz P. Teraz zastosuję wypełnienie niebiesko-zielone, po czym zaokrąglę narożniki. Gdy obiekt zostanie utworzony narzędziem z przybornika, narzędzie kształt zwykle pozwala na pewną interakcję z tym obiektem. W tym wypadku mogę zaokrąglić narożniki. Klikam dowolny z czterech węzłów i przeciągam w dowolnym kierunku, zaokrąglając narożniki. Utworzę duplikat używając klawisza plus, a następnie przytrzymując naciśnięty klawisz Shift zmniejszę duplikat, po czym nadam mu biały kolor. Widać, że grubość po lewej i prawej jest większa niż u góry i u dołu, więc naciskam Shift i podciągam u dołu do góry. Teraz wygląda dobrze. W czasie projektowania zawsze rozmieszczam elementy na obszarze roboczym, blisko miejsc, w których planuję je ostatecznie wstawić. Bardzo przyspiesza to pracę. Przesuń to w górę i utwórz kąt na białym prostokącie. Najpierw zaznaczę oba prostokąty, przytrzymując klawisz Shift. Potem prawym przyciskiem myszy klikam pojemnik brak koloru, aby pozbawić kontur koloru. Zaznaczam wnętrze prostokąta i naciskam kontrol Q, czyli przekształcam w krzywę. Za pomocą narzędzia kształt dodam dwa węzły. Dzięki przekształceniu w krzywę mogę zmienić kształt obiektu i dodać węzły. Zaznaczę te dwa węzły i użyję wymuszającego klawisza kontrol, aby przeciągnąć je w dół dokładnie po prostej. Gdybym puścił kontrol, rozsunęłyby się. Klawisz kontrol ogranicza ruch węzłów do osi pionowej.
Naciskam F dziesięć, aby wrócić do narzędzia kształt. Ten fragment linii prostej przekształcę w krzywę. Klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram polecenie krzywa. Widać, jak kształtuje się krzywa, gdy przeciągam węzeł. Wizytówka zyskuje równowagę. Trochę zmienię tę krzywą, wolę, by była mniej krzywa. Pomniejszam widok klawiszem F cztery. Teraz widać, że utworzyłem odpowiednio zaokrąglony narożnik. Teraz ten fragment tekstu umieszczę w narożniku. Po prostu klikam prawym przyciskiem myszy, przeciągam na linię obiektu i puszczam. Wybieram opcję Dopasuj tekst do ścieżki. Widać, że zostaje dołączony do punktu początkowego obiektu. Tekst można łatwo przesuwać, a także przeciągać do linii lub od linii, a przy tym będzie przyciągany do rozmaitych punktów przyciągania. Punkty przyciągania można zmienić. Wybiorę opcję Przyciąganie do podziałek. Teraz zmienię czcionkę na Ruach, nadam jej kolor biały i nieco powiększę. Zaczyna wyglądać nieźle. Zaznaczę cały pozostały tekst i zastosuję do niego czcionkę Arial Rounded. Dla słów Peter Daniels w celu wyróżnienia wybiorę czcionkę Ruach. Podczas projektowania nie należy używać więcej niż dwóch krojów czcionki. Dzięki temu projekt zachowa klasę i styl. To szczególnie ważne w przypadku wizytówek. Przesunę troszkę logo, a potem wszystko wyrównam do prawej. Zaznaczam wszystko, można użyć opcji wyrównywania, ale łatwiej jest nacisnąć klawisz R, który wszystko wyrównuje do prawej. OK, wszystko to przesunę w prawo, a potem pokażę, co ciekawego można zrobić z adresem. Kliknę tekst dwukrotnie, nacisnę klawisz Backspace i już mam pojedynczy wiersz. Teraz używając klawisza Shift zaznaczę razem tekst i białe tło. Z menu wybieram tekst, potem dopasuj tekst do ścieżki, robię to samo, co przy projekcie logo. Za pomocą czerwonego węzła przesunę nieco tekst po ścieżce. Chcę, aby część cyfr znalazła się na narożniku. Teraz muszę oddzielić tekst od ścieżki, więc z menu wybieram rozmieszczenie i rozłącz tekst. Przesunę napis w dół, zmniejszę go, ponieważ jest za duży.
Czas na zmianę kolorów. Napisowi Peter Daniels i adresowi nadam kolor sześćdziesięcioprocentowy czarny, czyli ciemnoszary, a resztę tekstu zrobię pomarańczową. Projekt zaczyna wyglądać naprawdę świetnie. Aby nieco wzbogacić kolorystykę, zrobię kleks z farby, bo firma zajmuje się stylizacją włosów i używa farb. Kleks dodam gdzieś tutaj. Dodanie kleksa zdecydowanie poprawia równowagę wizytówki i robi dobre wrażenie. Żeby pokazać, jak go zrobić, przejdę na następną stronę. Wybieram narzędzie elipsa i klikam, przeciągam, potem koloruję na purpurowo. Wybiorę narzędzie zniekształcenie, które mieści się na palecie narzędzi interakcyjnych. Pierwsza opcja tego narzędzia to wepchnij, wypchnij. Zastosuję delikatnie tę opcję. Widać, jak elipsa się zniekształca. Naciskam klawisz spacji, aby wybrać narzędzie. Wskaźnik, naciskam klawisz plus, aby uzyskać duplikat, który potem obracam. Zmienię kolor, aby było widać, do czego zamierzam. Następny efekt zniekształcenia to postrzępienie. Klikam i przeciągam i tak oto powstaje postrzępienie na obwodzie. Jeszcze raz naciskam plus, aby uzyskać kolejny duplikat, potem go obracam, zmienię też jego kolor, aby było widać następny efekt. Następny efekt nazywa się wir. Zastosuję go i uzyskamy ciekawy wygląd. Zmiana jest troszkę za duża. Zastosuję efekty tylko nieco mocniej od poprzedniego. Wszystko zrobiłem po to, aby uzyskać bardzo nierówną krawędź. Jeśli zaznaczę wszystkie te obiekty, je zespawam, z konturu wszystkich trzech obiektów powstanie jeden nowy. W razie spawania końcowy kolor zawsze jest brany z obiektu najniższego w stosie. Mam zbiór nierówno ułożonych punktów, o co mi właśnie chodziło. Jeszcze raz użyję efektu wepchnij, wypchnij. Proszę zobaczyć, co się stanie, gdy pociągnę nieco dalej. Powstanie kleks. Moim celem było utworzenie zbioru nierówno ułożonych punktów, aby go potem przerobić na ten ładny kleks. Spójrzmy z powrotem na oryginał. Na koniec zastosowałem efekt wytłaczania. Teraz wezmę wszystkie elementy i utworzę z nich papier firmowy. Na początku należy wybrać odpowiedni rozmiar strony. Korzystam z kartki A cztery, ale może być potrzebny na przykład rozmiar Legal lub Letter. Teraz wszystkie elementy rozmieszczę na stronie. Oczywiście dane osobowe są niepotrzebne.
Muszę oddzielić tekst od ścieżki, więc z menu wybieram rozmieszczenie i rozłącz tekst. Teraz zastosuję do niego czarne wypełnienie, następnie usunę oba tła. Aby obu tym tekstom nadać z powrotem standardową postać, zaznaczam je i wybieram tekst, potem wyprostuj tekst, w ten sposób likwidując efekt tekstu na ścieżce. A teraz pokażę coś innego. Klient używa dużo papieru firmowego i zależy mu na niskich kosztach. Drukowanie dwóch kolorów jest tańsze niż czterech kolorów C M Y K, co więc powinniśmy zrobić, mając to na uwadze. Zaznaczę od początku z całkiem nową koncepcją. Wybieram narzędzie prostokąt, klikam i przeciągam. Tym razem zastosuję kolor niebieski. Prawym przyciskiem myszy klikam pojemnik brak koloru, aby pozbawić kontur koloru. Pamiętajmy, że musimy być uważni i starać się myśleć tylko o dwóch kolorach. Następnie skopiuję logo, potem rozdzielę grupę, aby mieć wszystkie elementy osobno. Teraz umieszczę tekst tutaj i trochę go rozciągnę. Logo ma cieniowanie wynikające z efektu fazy, więc składa się z wielu kolorów. Dlatego usunę efekt fazy, wybierając kolejno efekty i wyczyść efekt. Następnie zmienię rozmiar logo, potem połączę wszystkie części w jeden obiekt, aby przybrały jeden kolor. Bardzo to pomaga w zachowaniu kontroli nad kolorami. Jeszcze trochę zmienię rozmiar i przesunę w dół, aby wyważyć kompozycję. Gdy umieszczę adres na prostokącie, zniknie pod nim, ponieważ jest niższym obiektem według kolejności ułożenia. Kombinacją klawiszy Shift plus Page Up przenoszę go na wierzch. Teraz mogę trochę poprzesuwać i sprawdzić, jaki układ będzie najkorzystniejszy. Wygląda całkiem dobrze. Trzymamy się naszych dwóch kolorów, pamiętając, że w miejscu białego koloru nic nie będzie drukowane. Napis Hair Design umieszczę na krawędzi prostokąta i tak jak poprzednio kombinacją Shift plus Page Up przeniosę go na wierzch, potem powiększę widok.
Napis zrobię pół na pół. Najpierw nadam mu białe wypełnienie, potem tworzę duplikat, naciskam klawisz plus, następnie duplikat koloruję na niebiesko. Teraz wybiorę narzędzie kadrowanie i zakreślę obszar kadrowania na połowie napisu. Klikam dwukrotnie i mamy efekt, o jaki mi chodziło. Naciskam klawisz F trzy, aby pomniejszyć widok lub Shift F cztery, aby widać było całą stronę. Teraz przesunę kleks na sam dół i nieco go powiększę. Pamiętajmy, że tego koloru nie chcemy, więc wypróbuję oba nasze nowe kolory. Na początek niebieski. Następnie pomarańczowy. Pomarańczowy chyba wygląda lepiej. To był bardzo łatwy projekt i zajął mi niewiele czasu. Rozmyślnie popełniłem kilka pomyłek z kolorami, dlatego koniecznie obejrzyj następne nagranie, w którym dokładnie omówię drukowanie w dwóch kolorach.